Hej, cześć, siemanko wszystkim ludzie, z tej strony Kingslayer, witam w kolejnym odcineczku z Phasmophobii. I dzisiaj będzie odcinek taki nietypowy, ponieważ dzisiaj mm, pokażę wam mniej więcej taki instruktaż do Phasmophobii, a mianowicie y, opowiem wam o tym, jakie mamy curse objecty, co jest naszym celem, jakie mamy przedmioty i do czego je wykorzystywać i jak najlepiej je wykorzystywać. Oczywiście to jest taki, mm, miejcie na uwadze, że pilotażowy odcinek jak na takiego nubka z levelem siedemsetnym jak ja, ponieważ są, no wiadomo, ludzie z dużo wyższymi poziomami, ale postaram się wytłumaczyć co i jak. Zatem zacznijmy sobie od kostek. A więc kostki to po prostu są pozostałości po osobie, która stała się duchem najprawdopodobniej, z tego co się orientuję, czy coś w ten deseń. To nie jest do końca ważne, ale niemniej jednak e, mamy po jednej kostce, jednej z każdej, no, każdy element ciała możemy natrafić, czy to żebra, czy to kręgosłup, czy to czaszka. I mamy objective, żeby zebrać tą kostkę, ale uprzednio musimy zrobić jej zdjęcie. Jeśli nie zrobimy jej zdjęcia, a zbierzemy, to będzie to nieważne, bo potrzebujemy zdjątka właśnie kostki, dlatego zawsze powinniśmy szukać, chociaż czasami, przyznam szczerze, jest ciężko znaleźć. Yy, I tak, przechodzimy do curse objectów. Zacznijmy może od krągu, a więc krąg przywołań. Yy, znajduje się, za-, o właśnie, każdy, każdy curse object na każdej mapie ma swoją stałą lokalizację. I tak, yy, krąg przywołań no, po prostu służy nam do tego, żeby przywołać ducha, rozpocząć hunta i przy okazji możemy sobie zrobić mu zdjęcie, ponieważ kiedy duch zazwyczaj zaczyna hunta, no to zdjęcia nie zrobimy. Yy, lalka voodoo ma dużo pinezek i każda pineska, jak się gdzieś wepnie poza sercem, spowoduje, że duch na przykład y, się nam objawi albo rzuci przedmiot w swoim pokoju, co ułatwi nam poszukiwanie. Jeśli zaś wbijemy w serce, to zacznie się hunt i no, będziemy musieli spierdzielać. Ouija board, no to myślę, że nie trzeba tłumaczyć. Rozmawiamy z duchem, możemy mu zadać pytania typu na przykład, czy jesteś tutaj, jesteś stary, jesteś yy, zły, gdzie jesteś i możemy też spytać, gdzie jest kostka. Zatem bardzo przy-, przyjemny przedmiot, aczkolwiek yy, jeśli zadamy za dużo pytań, to Ouija się spali, pęknie i duch zacznie hunta. Także musimy mieć to na uwadze oraz uważać. Lustro, moim zdaniem najprzyjemniejszy curse object. Patrzymy w nie i widzimy yy, trzysta sześćdziesiąt stopni dookoła miejsca, w którym jest duch. Jeżeli dobrze znamy mapy, to łatwo idzie ducha znaleźć. Także, yy, jak mówię, najprzyjemniejszy curse object. Karty, karty, które nie oddają. Mamy różne efekty na kartach, na przykład Devil, który objawia nam Ghost Eventa, Death, który daje śmierć, High Priestess, który daje nam yy, wskrzeszenie, jeśli umrzemy.
Jeśli na przykład wyciągniemy High Priestess najpierw, a potem wyciągniemy Hanged Man albo Death i umrzemy, Hanged Man zabija nas od razu. To wtedy się po prostu zrespimy dzięki High Priestessowi. Mam też The Moon, The Sun, yy, które działają na psychę, Hermit oraz Tower, które uwięziają duch. Uwięziują, nie umiem się wysłowić, więżą ducha w pomieszczeniu, albo po prostu każą mu zrzucić przedmiot. No i pozytywka. Kiedy ją nakręcimy, duch zacznie śpiewać. Jeżeli podejdziemy wystarczająco blisko do ducha z pozytywką grającą, to on się nam objawi, możemy zrobić mu zdjęcie, ale podejdzie do pozytywki i najprawdopodobniej zamknie ją, co zacznie hunta. Możemy mieć też niefart, że nakręcimy pozytywkę w miejscu, w którym jest duch i mamy wtedy od razu dętkę. Yy... A, i ważna rzecz. Pozytywki nie można rzucić. Pozytywkę trzeba postawić klawiszem F, tak na ziemię, jakbyśmy chcieli coś konkretnie umieścić. No, także to by było tyle, jeśli chodzi o Cursed Objecty. Yy, Itemy zaraz przedstawię w grze i po prostu jak będę robił investigate'a, będę opowiadał, co robię. No, zatem wszystkiego wziąłem po jednym. Dobrze. To jest kamera, którą zakładamy sobie na łeb. Potem możemy tutaj, prawda, o, siebie oglądać, nie? Także jeśli gramy z teammate'em, to to jest ważna rzecz, żeby mieć. Ułatwia nam sprawę, możemy orby zobaczyć na przykład na niej. E, tutaj patrzcie, mamy e, numer investigate'a, mamy imię ducha. I to mamy na tym poziomie trudności w overview, że odpowiada nie wiadomo komu. Na niższych poziomach trudności jest na przykład, że odpowiada ludziom samotnym, albo jeżeli, no wszystkim po prostu. Tutaj mamy obiektywy, czyli odgonić ducha ze smudge stickiem, kiedy nas chase'uje, wykryć parabiotycznym i motion sensorem złapać ducha. A więc motion sensor stawiamy na ścianę i to jest taki laserek. Duch przez niego przejdzie, to on się zaświeci i nam tutaj y, piknie, y, tutaj na mapce, jeśli mamy rozmieszczony. Parabiotyk bierzemy w łapkę i słuchamy, duch nam może coś powiedzieć, poszeptać. Albo jeśli to jest Banshee na przykład, to nam zaśpiewa. I tak, mamy smudge'a odnośnie tego zadania. Jeśli mam, bierzemy sobie zawsze smudge'a i zapalniczkę i wtedy, jeżeli duch nas goni, to wystarczy w niego wbiec ze smudge'em, on ucieknie od nas, bo no, duchy się boją kadzidła. Yy, świeczka, którą duch może zdmuchnąć, to może nam dać info, gdzie jest duch, jeżeli nie jesteśmy pewni, można tak próbować, ale też z tego co wiem, warto chodzić ze świeczunią, ponieważ yy, tracimy, nie tracimy psychiki wtedy. Tutaj mamy pilsy, które odnawiamy sobie psychikę. Tu mamy mikrofon.
Yy, jeśli go położymy, to tutaj nam się wyświetli yy, tutaj sound sensor, że pomieszczenie, w którym mamy, i będzie nam dawało, jaki poziom dźwięku duch nam wydaje. Także możemy po tym rozpoznać, where is duch, tak jakby, nie? Yy, Termometr, mierzymy sobie temperaturę. Im niższa temperatura, tym większe prawdopodobieństwo, że mamy ducha w pokoju. Sól, żeby duch nam stepował, w, zrobił ślady, ale musimy do tego mieć U V-kę najlepiej, żeby widzieć, że robi te ślady. Jeżeli nam się zaś trafi Wraith, to Wraith ma taką specjalną abilitkę, że jeżeli on wejdzie w sól, znaczy on, on nie może wejść w sól, o, w ten sposób. Hmm. Krzyże powstrzymują hunty, dlatego warto je sobie rozkładać. E M F daje nam poziom y, mocy tych zjawisk y, paranormalnych, activity ducha. Aparaty to wiadomo, do zdjęć. Tu mamy latarkę, y, taką pierwszą, która była. Ona jest giga słaba, nie polecam jej brać. Zawsze bierzcie sobie strong flashlighta, on jest dużo potężniejszy. I tak, y, Spirit Box, możemy z nim zagadać y, z duchem w pokoju, ale jest zasada, że musi być ciemno, musi być zgaszone światełko w pokoju. I na przykład duch nam odpowie, jeśli będziemy go pytać where are you, are you friendly, are you here, are you there? Można też takie mówić, jak ja mówię, are you French, are you pizza? On, on, on czasami odpowie. E, właśnie, ja sobie wezmę już setup tutaj mój do łowienia duchów. Pisemko, duch może nam napisać po prostu coś, jakieś bazgrołki. Po prostu, no dla dowodu, bo jak widzicie, mamy tu dowody. E M F-ik, piątka, y, odciski palców, pismo ducha, mroźne temperatury, projektor. Jak go postawimy, świeci się na zielono i możemy zobaczyć ducha, tak jakby, który przebiega nam y, po pomieszczeniu. Możemy to zobaczyć albo na kamerze, którą sobie tutaj bierzemy, rozstawiamy razem z projektorem najlepiej. W ten sposób najłatwiej, yy, prawda, znaleźć ducha. Chociaż polecam chodzić z kamerką, żeby na przykład orby znaleźć najpierw, potem zostawić kamerkę, jeżeli nie chcemy czekać na projektor. No i ostatni item, latarka U V. Czasami się przydaje, chociaż ja generalnie nie używam. No. I tutaj możemy sobie na yy, załączonym obrazku sprawdzić, gdzie są bezpieczniki. I tutaj nie ma, zatem one są w piwnicy tutaj z lewej strony, więc mamy dobrą podpowiedź. Na wyższym poziomie trudności niestety tego nie ma, także musimy się sami dowiadywać. Zatem zacznijmy Investigate'a. <clears throat> Pierwsze, co będziemy robić, to pójdziemy włączyć prąd i przy okazji zajrzymy, czy są tutaj cursed objecty jakieś. I tak, tutaj by były karty, ale ich nie ma. Tu mamy hiding spoty. Hiding spoty generalnie na mapie się respią, nie? Mamy uchylone drzwi. To czasami nam daje znać, bo duch mógł je otworzyć, więc od razu fajnie je zobaczyć. Yy, I tak, tutaj by była Ouija, ale jej nie ma.
Tutaj by była lalka, ale jej również nie ma. W garażu by były bezpieczniki normalnie, ale są w piwnicy, zatem idziemy do piwnicy i może będzie krąg przywołania, jeśli nie, to pozytywka. No i mamy krąg. Kucamy w środku niego, robimy zdjątko, patrzymy. Na trzy gwiazdki udało się. No i coś glancuś, jak to mówią, nie? Dobra, <clears throat> włączamy. Kurde, coś mi tam chodzi. Włączamy prąd, żeby psychika nam nie spadała. I przy okazji sobie poszukamy kostki. No bo hmm, skoro już jesteśmy w tym garażu, to czemu by nie, prawda? Zatem mamy krąg, mamy ułatwienie, bo będziemy może mogli łatwiej sobie zdjęcie ducha cyknąć. Ale sprawdźmy garaż w, poszuki- w poszukiwaniu kostki. <clears throat> Mamy hiding spoty. Zatem dobra informacja. Tutaj też. Wow. Dobra, tu nie ma... Właśnie, wyłączajcie sobie zawsze światło, jeśli nie planujecie tu wracać. Bo światełko, jeżeli włączycie za dużo świateł, to może wam wywalić prąd. O, i widzicie, mamy czaszkę. Zrobimy zdjęcie, zbieramy. Zatem teraz pozostało nam się dowiedzieć, gdzie jest duch. A jako że on jest na razie spokojny, to możemy sobie po prostu wejść i can you give me a sign? Are you here? Klikamy sobie voice chat pod pałką i pytamy ducha po prostu, czy tu jest. No to co? <clears throat> Łazimy po domku i będziemy szukać jakichś... Czy ja coś słyszałem? Mam wrażenie, że coś słyszę. Tu są drzwi pootwierane, trochę sus. Może chłop mi pukał tu w okno, ale... Na razie nic. Cisza. Cisza, spokój. Are you here? Duszek jest o dziwo bardzo, bardzo spokojny. Chyba się znudził moim gadaniem na początku, tłumaczeniem, na czym polega rozgrywka. Are you here? Can you give me a sign? No i to jest niestety, moi drodzy, najnudniejszy element. Czekanie, aż duch da nam sygnał jakiś, gdzie jest. Ale na razie... Na razie nic się nie dzieje.
Dajmy mu szansę, żeby sobie... Żeby aktywność mu podskoczyła. Znieśmy sobie trochę itemów. Na start weźmiemy sobie dwa smudge i zapalarkę. Bo smudge się zawsze przydadzą, nie? A dobrze sobie je położyć po prostu tutaj. Cholera, jakbym słyszał go tam coś... Jakby coś robił. Jakby, jakby w coś pukał albo otwierał drzwi, ale nie jestem pewny. Dobra, weźmy sobie projektor i kamery. Też znieśmy. Wszystko miejmy po prostu na gotowe. Jeżeli będziemy wiedzieć, gdzie duch grasuje, to po prostu sobie wszystko tam rzucimy. To jest, to jest właśnie najżmudniejsze. Jeśli gra się samemu, to trzeba znosić te itemy i to zajmuje trochę czasu. Trochę takie denerwujące, ale co poradzić. Taki, taki odcinek instruktażowy, że, że nie wiemy, gdzie jest duch. Hm. No ale niestety, może to być Shade na przykład. Shade jest najmniej aktywnym duchem. Mnie gnój denerwuje tym. Oho, jest aktywność. Dobra, weźmiemy sobie to, jeszcze wrócimy po resztę itemasków, czyli aparacik drugi. Pytanie, gdzie on tą aktywność ukazuje? Yy, I dwa aparaty, dlatego że mamy dziesięć zdjęć do zrobienia. Zatem... Dobra, wezmę na razie sensor jeszcze tylko. Zatem polecam, jeśli gracie samemu, zawsze wziąć dwa aparaty. Jeżeli gracie z kolegą, to wiadomo, inna sprawa. Yy, nie to chciałem. Chciałem, ap chciałem aparat, I M F-a i to. Dobra. Can you give me a sign? Where are you? Gdzie jesteś, szmulasty? Musimy teraz po prostu... Wiem, że on aktywny był, coś robił. Więc dobrze by było, jakbyśmy pamiętali, które drzwi otwieraliśmy, które zostawiliśmy jak bardzo otwarte. Oraz yy, się rozglądać za zrzuconymi przedmiotami.
Duch chyba jest tutaj. Na pewno jest tutaj bez... O, widzicie? Freezing tempsy są. Moja postać chucha, zatem mamy dowód, że to są freezing temperatury. Zostawimy sobie tu itemy. I idziemy po kamerę i dwa projektory. Garaż jest całkiem spory, więc tutaj może być problem z dobrym rozlokowaniem sprzętu. Zgaszę wam światełko, żebyście mogli zobaczyć. O cholera. Duszek mi się zrespi, ale mamy orby. Są orbiksony. Duch mi od razu przelazł. Na mnie, zaatakował mnie, że tak powiem. Zatem <clears throat> wejdziemy sobie tutaj za drzwi. I ja wam powiem tak. Yy, mamy freezing. I mamy orby. Więc mamy tutaj już wyeliminowane dużo rzeczy. I na przykład nie może być już E M F-a pięć. I to jest tyle. Ten dowód możemy wykreślić już, bo to nie ma prawa być. Ale są freezing temperatury i orby. Co nie znaczy, że te orby faktycznie są. Ponieważ Mimik ma fingerprinty, Spirit Boxa i freezing temperatury i jego, jego pasywka to są orby, które są w miarę szybkie na kamerze. Zatem musimy się najpierw upewnić innych dowodów, że to na pewno nie jest Mimsztor. Mimsztor to jest menda i troluje. Ale może nam na przykład projektor przebiegnie i to nam ułatwi sprawę. Tutaj sobie postawimy czujnik ruchu. Zanieśmy sobie tam książeczki, bo nóż, widelec, duch będzie chciał mi napisać coś. Proszę bardzo, tutaj jedna książeczka, druga książeczka. Gasimy światło i pytamy. Are you here? Away. Więc to wygląda jak Onryo na razie. Ale to się przekonamy jeszcze, ponieważ musimy sprawdzić fingerprinty. Widzicie? Fingerprinty są. Robimy dwa zdjęcia na fingerprinty i interakcję. I mamy pewność, że to jest mimik. To jest stuprocentowy mimsztor. Bo patrzcie, mamy orby, mamy fingerprinty i mamy spirit boxa, nic nie pasuje. Więc to musi być mimsztor.
Can you step in the salt? Chłop nam dał szybkie dowody, no bo jak mówiłem, jak widzicie orby i freezing albo inny taki dowód, który ma mimsztor, yy, znaczy jak widzicie orby i inny, no na przykład freezing, yy, fingerprinty albo spirit box. Ty cholero. No nie. Zmisowałem zdjęcie. Dobra, ale idziemy sobie zażyć pilsa, bo mamy już pewnie mało psychiki. Spaliłem jedno zdjęcie. Nie, interakcja. O, patrzcie. Drzwi się, y, fingerprinty się nie zaliczyły. Gra mnie oskamowała. Ale mamy, no mam, przynajmniej mamy pewniaczka, że to jest mimsztor. Zatem ja się już cieszę bardzo. Weźmy drugą sól. Pójdziemy porobić zdjęcia stópek. Może drzwi dotknie, może coś zrzuci. A potem wywołamy krąg i zrobimy mu zdjęcie. Po prostu. Patrzcie go, nie? Teraz śladów nie zostawia. Dobra, ja sobie zagaszę te projektory. One są już niepotrzebne. Czekamy, aż mi wejdzie w sól. Znowu. Step in the salt, please. I tak, ponasłuchujmy sobie dla dowodu. O, nóż widelec nam coś odpowie na tym mikrofonie parabiotycznym. O, widzicie? I tak działa parabiotyczny mikrofon. Odpowiedział mi. Zatem dziękuję bardzo, Mimik. Can you step in the salt for me? Do it, please. I teraz będziemy oczekiwać, aż pieprzony ham wejdzie mi, kurde, w sól. Dobra. Jeden aparacik. Ile mamy zdjęć? Mam jeszcze jedno zdjęcie na ducha stricte. Także idziemy sobie w tym kierunku. Umieśćmy sobie tutaj jednego smudge'a, bo tutaj będziemy uciekać. I miejmy nadzieję, że duch nie zacznie hunta, kiedy będę palił.
Cholerny śmieć. Przestraszyłem tego manekina. Dobra, Mimsztor, kurde, chamie. Ja pieprzę, Demogorgon. Jest wolny. Właśnie tak się robi na zdję- zdję- zdjęcie na krągu. Ale jestem i tak zły, że jedno zdjęcie zostało oskamowane. Nie, nie musieliśmy w zasadzie wywoływać mimika, gdyby się wcześniej zdjęcie nie spieprzyło. Dobra, po hancie. Pylamy. Nara. No i mimik generalnie, tak jak mówię, te trzy dowody plus ma te orby, które no idzie się na to złapać, ale ja zawsze jestem pasywny i czekam, że jednak, yy, że jednak duch da znać. Plus mimik yy, generalnie jest duchem, który naśladuje inne duchy, także na przykład duchy możemy rozpoznać po tempie chodu, yy, a mimik może chodzić wolno albo może chodzić szybko. On chodzi tak, jak lubi.
I've got some jobs ready for you.
Tak jak, tak jak lubi jakiegoś duszka naśladować. No. Także Investigate się udał. Znaleźliśmy... W sumie mimik się bardzo łatwo sprzedał. Także ja nie narzekam. Podoba mi się to. No i mam nadzieję, że tutaj mniej więcej wam jakoś wytłumaczyłem, jak to grać w tą phasmophobię, jak to się zachowywać. Także, jeżeli odcinek wam się spodobał, to zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. Jeżeli jesteście nowi, to zachęcam również do zasubskrybowania tego kanału, zostawienia dzwoneczka, żeby nie przegapiać odcinków. No i zapraszam też na inne serie i live'iki oczywiście. A tymczasem życzę miłego dnia, na razie i pa pa!